Dzisiaj zostały oddane do ruchu dwie obwodnice. Nowe ciągi komunikacyjne ułatwią ruch i zwiększą komfort jazdy.
Dzisiaj oddaliśmy do ruchu dwie obwodnice, obwodnicę Sztabina i obwodnicę Suchowoli. Jeśli chodzi o obwodnicę Suchowoli, to jest to 15-kilometrowa droga poprowadzona nowym śladem po wschodniej stronie istniejącej drogi krajowej nr 8. Omija w sumie 7 miejscowości łącznie z Suchowolą i jest to droga jednojezdniowa, po jednym pasie ruchu w każdą stronę, z poboczami bitumicznymi, przygotowana do przenoszenia ruchu o wadze 11,5 tony na oś.
Otwarcie obwodnicy blisko Suchowoli było szczególnie wyczekiwane przez mieszkańców.
Otwarcie obwodnicy Suchowoli to jedno z najważniejszych wydarzeń drogowych w ostatnich latach. Dlaczego tak jest? To nowa trasa, która jest częścią modernizacji drogi krajowej nr 8 w kierunku Augustowa, ma ogromne znaczenie zarówno dla kierowców tak naprawdę, jak i dla samych mieszkańców Suchowoli. Dzięki tej obwodnicy zostanie wyprowadzony ruch ciężkich pojazdów z Suchowoli. Znacząco to poprawi bezpieczeństwo zarówno pieszych, jak i rowerzystów, a i dzieci uczęszczających do szkoły. Zmniejszy się też zdecydowanie zanieczyszczenie powietrza w samej Suchowoli. Dla kierowców natomiast uczęszczających tą trasą to szybszy, bezpieczniejszy sposób dotarcia do celu. Via Baltica to jeden przecież z kluczowych szlaków łączących Polskę z krajami bałtyckimi. Nowoczesna infrastruktura drogowa, odpowiednie oznakowanie, to mniejsza liczba wypadków, większy komfort podróżowania. Otwarcie obwodnicy to nie tylko inwestycja w transport, ale przede wszystkim inwestycja w bezpieczeństwo, jakość życia i zrównoważony rozwój całego naszego regionu.
Na zakończenie budowy inwestycji czekaliśmy od 2023 roku.
Fizycznie prace rozpoczęły się w terenie jesienią 2023 roku. Wcześniej, oczywiście po otrzymaniu decyzji o zezwoleniu na realizację inwestycji drogowej. Sama umowa była podpisana, umowa w systemie Projektuj Buduj była podpisana w maju 2021 roku. Sama wartość kontraktu to jest prawie 250 milionów złotych. Jeśli chodzi o obwodnicę Suchowoli, to była finansowana zarówno ze środków budżetu państwa, jak i dofinansowana z Krajowego Planu Odbudowy. Ruch został przekierowany na nową drogę, czyli na obwodnicę Suchowoli i to nastąpiło dzisiaj o poranku, tam parę minut po ósmej.
Dzięki inwestycji mieszkańcy mogą odetchnąć z ulgą.
Z tego miejsca chciałbym podziękować bardzo serdecznie dla pana premiera Mateusza Morawieckiego i rządu Prawa i Sprawiedliwości, który w 2021 roku Dopiął do podpisania umowy na realizację tej inwestycji. Uważam, że ta inwestycja jest bardzo kluczowa. Zabiegaliśmy o to jako samorządowcy, lobbowaliśmy o to do rządu Prawa i Sprawiedliwości i dzięki temu w programie budowy 100 obwodnic obwodnica Suchowoli została ujęta. Bardzo dziękuję i cieszę się, że nasz region w tamtym czasie został też doceniony i uwzględniony właśnie w tym programie.